I teraz tak, Monika. Dwa gąbczaki. Jeden gąbczak ląduje w mojej lewej... Albo nie. Lepiej wezmę tego czerwonego. Do swojej lewej dłoni. Natomiast drugiego Monika ściśnij mocno w swojej dłoni i wystaw tak, żeby wszyscy widzieli, że mocno trzymasz. Bo za chwilkę gąbczak od ciebie zniknie. I wskoczy do mojej dłoni. Trzymasz go z całej siły? Czujesz go cały czas? Czy czujesz, jak maleje? To głupie pytanie. Nieważne! Jeszcze raz. Czujesz, jak maleje? E, e, znika, o, znika. Nie? Nie pomagasz mi w ogóle. Dobra, inaczej. Dobra, inaczej zrobimy. Z mojej dłoni będzie łatwiej. Rób to, co ja. Dobrze, pozycja, pozycja, dobra.
Cześć, witajcie. Postanowiłem dzisiaj, że też pobiegnę po dłuższej nieobecności biegania.
Myk!
Trochę walczę z przeziębieniem, ale, ale taki bieg.
Ona to serio robi, wiesz, że wyjdzie, nie?
Ale widzę, że tak jak na tamtym biegu, to można było coś powalczyć, to tutaj dzisiaj jest trochę zawodników takich.
Ale nie, no zobacz, Monika, zobacz. Ode mnie gąbczak całkowicie znika.
Widzę takiego jednego, który ostatnio też ładny czas tam wykręcił.
Odwróć i paluszek po paluszku otwórz dłoń.
Nie pamiętam jego, ale kojarzę twarz.
Tak jest? I znów się razem i teraz można bić brawo!
Podejrzewam, że będzie, będzie w czołówce.
Jej mina mówi sama za siebie.
Bieg już niedługo. Trasy. Przyznam się wam szczerze, że dokładnie nie znam.
Monika, zanim od...
Po tym parku pierwszy raz będę biegł.
Monika, zanim odejdziesz, zrobimy sobie jeszcze jeden numer taki eksperymentalny trochę, dobrze? Bo oni nie uwierzyli nam, jak te gąbczaki zamieniły się miejscami.
Także dopingujcie i oglądajcie, bo pogoda tutaj zaczyna się robić taka, że lada moment może lunąć.
Ty też nie. Dlatego zrobimy tak, jednego gąbczaka odłożę, a ten nam posłuży do właśnie teleportacji między dłońmi. Ale zrobimy to na twoich dłoniach. To znaczy, wyciągnij dłoń przed siebie, zaciśnij z całej siły gąbczaka, dobrze? Wyciągnij drugą dłoń przed siebie i zaciśnij ją w pięść. O, w ten sposób. A, dobrze, dobrze, zaciśnij ją w pięść. Ok? I teraz ja będę machał twoimi rękami w ten sposób. I kiedy zrobimy hop, gąbczak przeskakuje stąd tu, gotowa? Uwaga, raz, dwa, trzy, otwórz dłoń. E, nie wyszło, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, otwórz. To jest trudna sztuczka, no ostatnia szansa. Raz, dwa, trzy, otwórz dłoń. Aj, nie wyszło. Dobra, pokaż tego gąbczaka. Za mocno go ściskałaś, no. Trzymaj go, po prostu będziesz miała na pamiątkę. Tak, Monika się zorientowała. Dajcie jej brawo, tak! Dostaniesz na pamiątkę. Ode mnie. Dziękuję ci serdecznie za pomoc. Możesz odejść na miejsce. Brawo, Moniki! Pilnuj tego zegarka, bo mnie kusi. <laughs> Słuchajcie, został nam ostatni tak, tak naprawdę finałowy numer. Mam nadzieję, że dobrze ze mną spędziliście czas. Jeśli tak było, spontaniczne brawo się nie obrażę. A, no super. <laughs> Słuchajcie, do ostatniego numeru. On jest trochę niebezpieczny. Muszę was przygotować. To znaczy, e, do każdego swojego pokazu zawsze włączam nutkę takiego teatralnego przedstawienia. Dlatego, kiedy zrobię taki gest, wszyscy robią takie teatralne uuu, spróbujmy! Dobrze. Kiedy zrobię taki gest, wszyscy robią takie teatralne a spróbujmy!
No! <laughs> Słuchajcie, więc teraz pokażę wam numer, w którym będę ryzykował swoje życie! Jesteście chorzy! Normalnie ludzie by powiedzieli, nie rób tego, zrobisz sobie krzywdę! Witamy na woli. <laughs> Słuchajcie, pokażę wam inny sposób skręcania pieska z balona. A no, dobrze. Słuchajcie, nie dajcie się zwieść, jest to naprawdę niebezpieczny numer. Dlatego trzy sprawy dotyczące tego numeru. Pierwsza, będę go robił w całkowitej ciszy. Druga, jeśli mi ten numer wyjdzie, chcę usłyszeć takie brawa, jakich jeszcze nigdy nie było. A trzecia, dzieci i młodzież, nie robimy tego w domu. W szkole będzie śmieszniej. <laughs> Dobra, gotowi? <coughs> Dobra, lecimy! A jeszcze trochę. Dobra. Słuchajcie, inny sposób skręcania pieska z balona wygląda tak. Jak mi ktoś teraz zrobi zdjęcie, nie daruję. Photoshopy i te inne, ja to znam. No, dobra, lecimy. Słuchaj, zegarek pani zabrałem telefon zadzwonię. Ale lecimy.
Jest tutaj także...
Spotkaliśmy się wtedy na bieganiu, a patrzę na na tydzień.
A, nie, nie wygrałam.
Ale druga, ale, ale na zespole.
Tak, dwie sekundy się
No właśnie, kurczę. To już się częściej się spotykać.
Dobra, okej.
Chciałam jeszcze tą butelkę machnąć, ale no niestety meta się.
Ale nie wyprzedzasz mnie,
Jeszcze sto metrów i
A co, to ona się trzymała cały czas za tobą, czy jak?
Nie, ona się trzymała pierwsza, ja ją goniłam, ale już miałam sygnały, że ona spadnie, no a nie złapałam korka i też nie domagałam. Ale starałam się ją gonić, no i
A dzisiaj nie chciałaś pojechać już, nie wiem, do Krakowa?
Nie, ja biegłam maraton w Rzeszowie tydzień temu, więc żaden Kraków.
Warto też wspomnieć, bieg jest, w sumie pakiet był bezpłatny przez Urząd Dzielnicy, a jest elektroniczny pomiar czasu. Tak widzimy, tutaj mam i to są trzy pętle, także trzy razy tutaj będziemy się spotykać w tym miejscu. <laughs> Podobno jest trochę pod górkę, tam jest jakieś takie pętle, ja ten park znam z dzieciństwa, jak tutaj przyjeżdżałem na, na sanki, ale to było dawno i nieprawda, tyle lat. To widzę, że tutaj trzeba było dzisiaj ubrać się sutanny i chyba wtedy ci mają szansę. <laughs> Tak? A ja słyszałem gotowi, to myślałem, że to już gotowi do startu, a tam jeszcze zabawiają, tak?
W biegu, w biegu, w biegu, w biegu
W ogóle się nie rozgrzałem praktycznie, tak potraktuję to tak treningowo. Jeszcze chyba toaletę.
Szanowni Państwo, nie odchodźcie, jesteście dzieci rozgrzane niczym zawodnicy w biegu na pięć tysięcy metrów, a jest z nami burmistrz Moczydła Krzysztof Sałkowski. Na rozgrzewce odbył się jakiś uraz, więc nie pobiegnie dzisiaj. Panie burmistrzu.
To było pełno kotów. To nie te. Brawo! Brawo dla pani. Sarmata, słuchajcie,
Tutaj jak widzimy, zawodnicy się przygotowują, także tam na scenie cały czas jeszcze jakieś informacje. Gotowi start? No jeszcze, jeszcze nie start. Wprawdzie się wcześniej dowiedziałem, że dwunasta trzydzieści miał się przesunąć, a, ale jednak chyba będą zaczynali, tak jak mówili, dwunasta czterdzieści pięć, także...
Dziękujemy burmistrz Oskali Krzysztof Startem biegu na pięć tysięcy metrów już za nami. Główny bieg występuje Polskiego, szanowni Państwo, ale w trakcie tego biegu tu na tej scenie wystąpi dla naszych dzieci będzie kolejny artysta, będzie jest z nami clown, będzie clown Chusteczka już gotowy, słuchajcie, dlatego nie odchodźcie, bo da tutaj wspaniały występ. Jak tylko rozpoczniemy bieg, to wy tutaj, może wasi rodzice będą się zachwyceni, a wy tutaj bądźcie partnerami, bawcie się razem z nimi. A my przechodzimy już na linię startu. Tu uczestnicy biegu Papieskiego na pięć tysięcy metrów skupieni na starcie. Bieg, bieg wypuści burmistrz Dzielnicy Wiejskiej Krzysztof Strzałkowski.
No jak nie lunie.
Wszystkich zapraszamy na start za chwilę. Start biegu. Spokojnie nagrodzimy pierwszą trójkę w kategorii pań i w kategorii panów. Pożegnamy biegi dobre, lekki deszczyk, ale nadzieję będzie przeszkadzał jeszcze raz bieg grzewkowy. Uwaga, uwaga, ruszamy! dziesięć, dziewięć, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! I ruszyli na dystansie pięciu tysięcy metrów. Biegaczki, biegacze.
Trzy okrążenia, około tysiąc siedemset do tysiąca sześćset pięćdziesiąt metrów. A tymczasem przenosimy się już na scenę Klaun Piąteczka.